Kibice Lecha mają to do siebie, że jeśli ich drużynie zacznie przez moment iść trochę lepiej, jeśli wygra jeden mecz efektownie, drugi mecz efektownie, no to już wtedy jest wielkie podniesienie, czy to jest ten moment, czy Lech wreszcie wskakuje na właściwe tory, czy się zacznie rozpędzać, teraz to już tej maszyny nikt nie zatrzyma, a potem przychodzi zazwyczaj szybki prysznic i okazuje się, to jeszcze nie był ten moment, to jeszcze nie teraz, jeszcze trzeba zaczekać. Mam wrażenie, że ponownie euforyczne nastroje w Poznaniu narastają i ponownie mogą być szybko zgaszone. Czy Piast Gliwice jest drużyną, która jest w stanie pokonać Lecha? Oczywiście, że jest. Aktualnie ma 7 punktów straty do Legii Warszawa. Jeśli ktoś ma Legię gonić, to właśnie Piast Gliwice. Nie wierzę w powtórkę zeszłego sezonu, nie wierzę, że Piast może dogonić Legię, natomiast wydaje mi się, że Lech w Gliwicach nie wygra. Dla mnie to jest, tak bezpiecznie powiem, 1x. To też jest w miarę niezły kurs na takie zdarzenie, czyli Piast z podpórką. Dziękuję bardzo. Znane typy, polecam się.